Cześć. Dziś nowość z, z południowej granicy, obecnie niestety dla nas zamkniętej. Nowość koncernowa, bo piwo Radegast na pewno każdy z Was doskonale zna i pamięta, ale to jest dzięki uprzejmości Tratwiłowego mam możliwość próbowania piwa Radegast w wersji Ratar. Czym on się różni od zwykłego Radegasta, zaraz zobaczymy. Znaczy na pewno się różni chmielem, bo użyto tu chmielu Polaris i to on podobno ma dać taką niezwykłość i odświe- <coughs> odświeżenie, większą chmiel, większe uczucie chmielowości w piwie. No, okładka jest zielona i też tutaj na dole widzicie szyszeczki. I jest to, jest to u góry z kolei napisane, że jest to nowinka, czyli nowość. Piwo ma cztery i trzy alkoholu, czyli jest to jedenastka zapewne, albo dziesiątka nawet, tego nie napisali. Tak, taki mm, marihuanowy zapach. Lek-, lekko, może nie taki jak w Pilsnerze, ale podobnie, chociaż jest to piwo warzone w, Pilzne, w Pilznie, tak jakby pilzneński prazdroj. No, no i też tutaj, jak w większości czeskich piw, ewidentnie czuć D M S, co w większości z tych piw mi to średnio przeszkadza. Po nalaniu otrzymujemy całkiem fajną pianę zbitą i po nalaniu do otwartego szkła, no oczywiście uczucie tego D M S-owe wzrasta jeszcze. Może nie jest tak silne jak w pitej niedawno przeze mnie w, Swija-, w, Swi-, w Swijanach, w dwunastce ze Swijan, no ale jest. No chmiel też czuć, trochę, trochę jakby ten chmiel był, czy on odświeżająco tutaj pachnie, to ja nie wiem. No nie mam, <clears throat> nie mam obok Radegasta zwykłego, natomiast o ile mnie pamięć nie myli, to, to, on, to piwo jest podobne. Tak, ono faktycznie ma więcej goryczy na pewno, ale ta baza jest podobna. No, ono jest intensywniejsze. O tak, bym powiedział, jakby mi ktoś nalał to piwo, i kazał powiedzieć, co to za typ, to bym powiedział, że to jest jakiś, um, jakiś lager, ale obstawiałbym, że to jest full, że to jest dwunastka. Tak bym obstawiał. Takie macie wrażenie przy piciu, że to jest dwunastka. Że to ma z pięć woltów i to jest dwunastka. Piwo sprawia wrażenie dosyć pełnego. No i ta goryczka jest faktycznie z Polarisa wyczuwalna. Jest szczególnie w drugiej fazie picia. Ona wychodzi za chwilę z, tych, z tej bazy słodowej. No i, i trochę trzyma. Trochę trzyma i, i znowu ta całość przykrywa w, w smaku te, te, ten, ten posmak, powiedzmy, gotowanych warzyw, selera i tak dalej, i tak dalej, który no, no jest to obecny. Całkiem, całkiem niezłe piwo. Ciekawe piwo. Na razie.